Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie. Cieszę się bardzo, że w tak licznym gronie możemy spotkać się na Zachodniopomorskim Kongresie Sportu Powszechnego. Powitaliście już Państwa, ale muszę przedstawić gościa honorowego dzisiejszego kongresu, panią minister sportu i turystyki Joannę Muchę. Witamy serdecznie w Szczecinie. Witamy także gospodarza dzisiejszej uroczystości, jego magnificencję rektora Uniwersytetu Szczecińskiego, pana profesora Edwarda Włodarczyka. Są z nami także wojewoda zachodniopomorski Marcin Zydorowicz i marszałek województwa zachodniopomorskiego Olgierd Geblewicz. Urząd Wojewódzki i Urząd Marszałkowski wspólnie organizują spotkania, bo to nie jedne spotkanie z udziałem pani minister. Są także doradcy, drodzy Państwo, którzy pomagają w zmianach strukturalnych w sporcie zawodowym i powszechnym. Jest z nami Witold Roman, którego dobrze znamy jeszcze z występów z Morza Bałtyk Szczecin. A za stołem także Arkadiusz Niefiedowicz, pracownik Państwowej Szkoły Zawodowej w Wałczu. Ma także wiele do powiedzenia, jeśli chodzi o zmiany strukturalne. I są z nami także Paweł Bartnik, którego dobrze Państwo znacie. I zdaje się, że po lodzie dojedzie do nas jeszcze Bogusław Mamiński, bo na razie go tutaj nie widzę. Witam posłów, senatorów, byłych, obecnych, którzy są także dzisiaj z nami. Jest także z nami prezydent miasta Szczecina Piotr Krzystek. Witam przede wszystkim Państwa, bo bez Państwa tego kongresu dziś zrobić, wykonać absolutnie byśmy nie mogli. No i nie przedłużając, bo chodzi o to, żebyśmy przechodzili do tych najważniejszych momentów, czy tego wszystkiego, co zaplanowaliśmy sobie na dzisiejsze bardzo zimne przedpołudnie poniedziałkowe. Proszę o wystąpienie pana rektora, profesora Edwarda Włodarczyka. Bardzo proszę, panie profesorze.
Bardzo dziękuję, pani minister, panie marszałku, panie wojewodo, szanowni państwo. Chciałbym państwa bardzo serdecznie powitać w murach Uniwersytetu Szczecińskiego. To dobrze, że spotykamy się w tej sali i o sprawach sportu będziemy dyskutować właśnie na Uniwersytecie Szczecińskim, bo Uniwersytet Szczeciński jest uniwersytetem specyficznym wśród polskich uniwersytetów, tych klasycznych uniwersytetów. Jako jedyny ma Wydział Kultury Fizycznej i Promocji Zdrowia. No i na Wydziale Kultury Fizycznej mamy wielu olimpijczyków, ba nawet mistrzów olimpijskich z Pekinu. Stąd też myślę, że miejsce dyskusji o sprawach sportu jest miejscem właściwym. Nie przedłużając, jeszcze raz Państwa wszystkich serdecznie witam i myślę, że to spotkanie odciśnie swoje piętno na naszej aktywności sportowej i na rozwoju sportu w województwie zachodniopomorskim. Dziękuję bardzo.
Pan profesor mówił o Wydziale Sportu, wcześniej Instytut Kultury Fizycznej, wielu absolwentów jest na sali. Dodam tylko, że siedzący za stołem prezydialnym Witold Roman także jest absolwentem Instytutu Kultury Fizycznej w Szczecinie, a zaczynał studia w różnych uczelniach, więc udało się skończyć tutaj. Zapraszam, panie marszałku, panie wojewodo, zapraszam, Marcin Zydorowicz, o kilka słów.
Drodzy Państwo, mieliśmy przyjemność chwilę usłyszeć. Pan Witold opowiadał, jak wspaniale mu się tu studiowało, jak tu świetnie zakończył. Mile wspomina. Gorąco gratuluję, bo to wspaniała uczelnia. Drodzy Państwo, ja się bardzo cieszę, że 13. kongres dzisiaj w Zachodniopomorskim doszedł do skutku. Mamy dzisiaj okazję wspólnie rozmawiać o tym, czym dysponujemy. A Zachodnie Pomorze ma się czym pochwalić. Mamy znakomitych samorządowców, którzy mają inicjatywy, inwestują w infrastrukturę sportową, w sale gimnastyczne, w hale sportowe, w baseny. Mamy też wspaniałą młodzież i dzieci, które korzystają z tej infrastruktury i mają dobre wyniki. Mamy znakomite drużyny ekstraligowe. To jest świetna koszykówka w Koszalinie i w Kołobrzegu. Mamy drużynę ekstraklasy piłkarską, ale mamy świetnych pływaków, dobrych lekkoatletów, znakomitych wioślarzy. Myślę, że przed nami wiele kolejnych sukcesów. Drodzy Państwo, wykorzystajmy tą szansę dzisiaj, aby wspólnie podyskutować, porozmawiać i ulepszyć, co poprawić, abyśmy mieli coraz więcej sukcesów. Życzę wszystkim dobrych obrad.
Jak dobrze pójdzie, to tych zespołów w Ekstraklasie będzie nawet więcej niż pan wojewoda mówił, także daj Boże zdrowie, tak bym powiedział. Panie marszałku, bardzo prosimy o kilka słów na początek kongresu i za chwilę ważny moment, kiedy swoje wystąpienie przedstawi państwu pani minister. Myślę, że spotkanie i przemówienie, na które państwo bardzo, bardzo czekacie.
Dziękuję bardzo serdecznie, szanowni państwo. Pani minister, mogę powiedzieć na wstępie, witając nareszcie, bo nie udało nam się za pierwszym razem, ale to z przyczyn naprawdę obiektywnych. Pamiętam ten dzień, kiedy zaplanowaliśmy to nasze wspólne spotkanie. Rzeczywiście bardzo, bardzo gęsta mgła sparaliżowała lotnisko i wtedy nasze spotkanie nie mogło się odbyć, ale cieszę się, że tak wielu jest dzisiaj z nami, bo Pewnie będzie to dobry przyczynek do takiej efektywnej dyskusji o kierunkach, które powinniśmy wyznaczać naszemu sportowi, w szczególności wśród dzieci, wśród młodzieży. My w ostatnich latach na terenie Pomorza Zachodniego zrobiliśmy bardzo, bardzo dużo w ramach boiska, w ramach programu Moje Boisko Orlik wybudowaliśmy 179 obiektów. Zważywszy, że mamy 114 gmin, to daje nam jeden z najwyższych wskaźników w kraju pod względem ilości tego typu obiektów na gminę i na mieszkańca. Również w ramach Wojewódzkiego Programu Rozwoju Bazy Sportowej, w ramach tych tak zwanych pieniędzy z totalizatora, od początku funkcjonowania tego programu w województwie powstało prawie 140 obiektów różnego typu. Wiemy, jak znacząco zmieniła się infrastruktura dzięki temu w województwie zachodniopomorskim. Pani minister poinformowała dzisiaj, że kolejne pieniądze na ten cel, na ten rok zostały przyznane, a to oznacza, że będziemy mogli realizować kolejne niezbędne inwestycje w tym zakresie. Mamy wspólne cele, aby w każdej gminie powstała sala gimnastyczna z pełnowymiarowym boiskiem i w każdym powiecie basen pływacki. To nasz cel infrastrukturalny, ale nie możemy zapominać o tym, że jeżeli chcemy do tych obiektów przyciągnąć nasze dzieci, naszą młodzież, musimy myśleć, jak to uczynić, bo dzisiejszy sport, dzisiejsza kultura fizyczna ma bardzo silną konkurencję. Ja pamiętam swoje czasy, kiedy uprawiało się sport, grało się w piłkę, wystarczył kawałek podwórka i cztery kamienie, żeby zbudować dwie bramki. Dzisiaj budujemy wspaniałe obiekty, ale okazuje się, że mamy bardzo groźnego konkurenta. Jest to niewątpliwie komputer, internet, tablety i wszystkie gry, których ja już nawet, jak to młodzież mówi, nie ogarniam. Pytanie kluczowe, jak przyciągnąć dzieciaki, jak przyciągnąć młodzież i również jak zachęcić dorosłych do uprawiania sportu. Mam nadzieję, że dzisiaj znajdziemy wiele cennych wskazówek, abyśmy uczynili to jak najefektywniej. Życzę Państwu owocnej dyskusji. Dziękuję bardzo.
Drodzy Państwo, to jeszcze techniczna jedna uwaga. Oczywiście pytania z sali będą mogły być zadawane. Mamy przewidziany na to czas. Widzicie Państwo dwa mikrofony stojące w tych szerokich korytarzach. Będziemy tylko prosić o to, żebyście Państwo podeszli do tych mikrofonów, żebyśmy się wszyscy dobrze słyszeli, przedstawili siebie i potem swoje pytania, ale to za chwilę. Teraz poproszę o zabranie głosu panią minister sportu i turystyki Joannę Muchę. Myślę, że najważniejsze w trakcie dzisiejszego kongresu będziemy mieli potem o to co na pewno pytać.
Szanowny Panie Marszałku, Panie Wojewodo, Panie Prezydencie, Szanowny Panie Rektorze, wszyscy Szanowni Państwo, nie mogę nie rozpocząć tego mojego wystąpienia od przeproszenia Państwa za to, że nie spotkaliśmy się za pierwszym razem. Wiem, że wiele osób przyjechało z daleka, żeby spotkać się tutaj razem ze mną na tej sali i porozmawiać o sporcie powszechnym. I to spotkanie niestety nie doszło do skutku. Naprawdę jeszcze raz bardzo serdecznie wszystkich przepraszam. Gdybym wiedziała, że tak często odwołuje się loty z Warszawy do Szczecina, to na pewno zorganizowałabym tę podróż trochę inaczej. Proszę Państwa, chciałabym również bardzo serdecznie podziękować panu wojewodzie, panu marszałkowi za pomoc w organizacji tego spotkania. To jest naprawdę trudne logistycznie wydarzenie, spotkanie wielu osób, wielu środowisk, a więc tym bardziej wielkie, wielkie podziękowania za pomoc. Serdecznie dziękuję moim przyjaciołom na sali, czyli parlamentarzystom, którzy również bardzo mocno włączyli się w organizację kongresu. Jeszcze raz serdeczne dzięki i ogromne, ogromne podziękowania dla Witka Romana, który widzę, że z wielkim entuzjazmem i chyba jakimś sentymentem przyjechał na ten kongres, ale jeszcze raz serdeczne podziękowania za to, że jesteś z nami tutaj. Proszę Państwa, to już 13. kongres. Mam nadzieję, że ta trzynastka nie będzie tym razem pechowa, tylko będzie szczęśliwa. Kongresy, wydaje mi się, już po tych 12 doświadczeniach to wydarzenia chyba bardzo potrzebne. Zaprosiliśmy z panem wojewodą, z panem marszałkiem reprezentantów bardzo różnych środowisk. Są wśród nas ludzie reprezentujący samorząd, są wśród nas ludzie sportu z okręgowych związków sportowych, trenerzy, instruktorzy z klubów, ze stowarzyszeń. Są wśród nas dyrektorzy szkół, rektorzy uczelni wyższych, nauczyciele WF-u. Bardzo szeroka grupa ludzi związanych ze sportem. To spotkanie zostało zaprojektowane właśnie w taki sposób, żeby zaprosić różne środowiska i różne osoby, dlatego że jesteśmy w takim punkcie, w takim miejscu, że tylko wspólnym wysiłkiem, wysiłkiem, który będzie dotyczył różnych środowisk, możemy dla tego sportu powszechnego coś zrobić. A że coś zrobić musimy, wydaje mi się kwestią oczywistą. Proszę Państwa, wiem, że wiele osób, które przyjeżdża na kongresy, oczekuje ode mnie już przedstawienia gotowych planów, gotowych programów. To nie do końca po to jest to spotkanie. My rzeczywiście pracujemy w tej chwili nad programami, nad zmianami w sporcie powszechnym, gdzie w moim przekonaniu to, w jaki sposób do tej pory Ministerstwo Sportu i Turystyki tym obszarem się zajmowało, to nie był dobry sposób. Więc pracujemy nad zmianami, ale te spotkania w województwach są po to, żeby usłyszeć diagnozę.
żeby usłyszeć z Państwa strony, jakie są problemy. Tutaj właśnie na dole, na bieżąco tam, gdzie ten sport powszechny jest organizowany. Jakie Państwo znaleźliście rozwiązania dla tych problemów, albo jakich rozwiązań nie znaleźliście i kto był ewentualnie osobą, która gdzieś nie chciała współpracować. Nie mówię tutaj o konkretnych osobach, tylko o instytucjach. Wiele osób dzieli się dobrymi doświadczeniami, wiele osób mówi o dobrych praktykach, o dobrych, ciekawych programach, które w różnych miejscach zostały już zaimplementowane. Będę naprawdę bardzo wdzięczna za podzielenie się właśnie Państwa doświadczeniami. Natomiast z mojej strony parę słów diagnozy, która niestety jest bardzo cierpka i jest, tym bardziej wskazuje na to, że konieczność reformy jest naprawdę ewidentna. Zacznijmy od takiego raportu, który powstał w Stanach, ale dotyczył wielu różnych państw na świecie. Raport, który w tej chwili będziemy chcieli przeprowadzić bardzo podobne badania według tej samej metodologii również w Polsce. Raport, który mówi o czymś, po czym muszę powiedzieć, włosy mi dęba stanęły na głowie, kiedy przeczytałam. Otóż okazuje się, że pokolenie naszych dzieci, moich dzieci, części z Państwa, czyli pokolenie dzisiejszych dziesięciolatków, to jest pierwsze pokolenie w dziejach świata, które będzie żyło krócej niż rodzice. Z dwóch powodów. Te powody wzajemnie na siebie wpływają oczywiście. To jest otyłość i brak ruchu. Model życia w ciągu ostatnich kilkudziesięciu lat zmienił się tak dramatycznie, że kiedy wspominamy swoje dzieciństwo, to myślimy o aktywności fizycznej, myślimy o boisku, o trzepaku, o różnych grach. Kiedy myślimy teraz o naszych dzieciach, być może naszych wnukach, 10-, 15-letnich, 5-letnich, to niestety te dzieciaki spędzają czas przed telewizorem, przed komputerem, na Facebooku, przed komórką i tej aktywności fizycznej jest zdecydowanie za mało. A to nie może pozostać bez konsekwencji. Konsekwencje będziemy widzieli przez kolejne dziesięciolecia i to nie będzie to, co chcielibyśmy widzieć, jeśli chodzi o nasze dzieci.
Dlatego w moim przekonaniu jest to naprawdę ostatni dzwonek, kiedy możemy coś dobrego dla naszych dzieciaków i dla nas wszystkich zrobić. Popatrzmy na tę diagnozę już bliższą, czyli dotyczącą Polski. Badań dotyczących sportu powszechnego jest naprawdę mało, ale te, które przeanalizowaliśmy, wszystkie wskazują na bardzo złe tendencje. Po pierwsze, według różnych badań tylko między 6 a 10% Polaków systematycznie uprawia sport. To jest bardzo mały odsetek. Te same badania wskazują na to, że 49% Polaków w ogóle nie uprawia sportu. W ogóle. Jeśli porównamy się z innymi krajami europejskimi, to te dane są naprawdę dużo słabsze.